Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku nagramy, jak zmienić skina w Minecrafcie Crystal Launcher. Otwieramy naszą przeglądarkę internetową yy, i opis będzie w, w opisie będzie link i kopiujemy to, to tutaj, kopiujemy. Ja nie będę już kopiował, bo już mam. Otwieramy naszego launchera, logujemy się, zmień skina i logujemy się. No i tak. Ja już mam tego skina i robimy tak. Tutaj to usuwamy i wklejamy tamto i dajemy zapisz. I ok, zapisz i ok. I odśwież. I tu już powinien wyświetlić się nasz skin. Dziękuję za obejrzenie. Yy, to tyle. Dziękuję. Do widzenia. Trzymajcie się.